dwa tysiące czternasty rok, obsypani nagrodami Bogowie, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, pierwsza kampania z lekarzami, Jestem lekarzem, jestem człowiekiem, zrealizowana zresztą we współpracy z aktorami znanymi z Bogów. Teraz kolejny spot, znów z Tomaszem Kotem w roli głównej. Ten poprzedni był kręcony w warunkach prawdziwego soru. Jak wyglądała praca przy tym teraz spocie?
E, Dużo łatwiej, muszę przyznać. <laughs> Poprzednio trafiliśmy na czynny S O R, gdzie, jak powtarzam, jakby nie mam dużo doświadczenia, ponieważ raczej nie choruję. E, I była to moja pierwsza w życiu wizyta na sorze. Czynnym. To znaczy nigdy nie musiałem się tam znaleźć w potrzebie własnej e, czy kogoś bliskiego. E, znalazłem się w ramach, <laughs> w ramach pracy. E, I to było bardzo trudne przeżycie, kręcenie pierwszego spotu. W związku z tym my bardzo chcieliśmy i nam, i pacjentom tak naprawdę ułatwić życie i nakręcić to w dużo spokojniejszych warunkach, ponieważ i nam się więcej uda i nie przeszkadzamy, co jest najważniejsze. Wtedy na sorze, no cóż, stawaliśmy przed wyborem, albo my kręcimy, albo pacjent jest przyjmowany i to była przerażająca perspektywa. W związku z czym absolutnie nie chcieliśmy powtórzyć czegoś takiego. Tamto doświadczenie <laughs> nauczyło nas bardzo wiele, ogromnej pokory też. Ale to musiało się teraz odbyć bez szkody dla nikogo. To znaczy mieliśmy wtedy poprzednio e, poczucie, że być może ten dzień na sorze byłby, przebiegałby sprawniej, gdyby nie nasza obecność. Mimo że jesteśmy tam, żeby pomóc, ale w jakiś sposób przeszkadzamy też, jesteśmy tam ciałem obcym. Więc tym razem chodziło o to, żeby zrobić to zupełnie <laughs> bez szkody dla nikogo, już skupić się tylko na tym, że możemy pomóc.
Warunki pracy były spokojniejsze, ale ten dylemat pokazany w półtorej zaledwie minuty ogromny. Ratować, nie ratować, brać odpowiedzialność za życie pacjenta z narażeniem tego, że przyjdzie prokurator, no czy jednak walczyć?
No, to jest przerażająca perspektywa, muszę przyznać. Nie wiem, jak to się stało, że mamy w ten sposób skonstruowane prawo. Zupełnie nie wiem, bo należy też odróżnić, tak sądzę, błędy lekarskie od zdarzeń losowych. Są rzeczy, na które lekarz nie ma wpływu. Po prostu, dlatego że, no cóż, ludzki organizm to nie jest silnik samochodowy, gdzie, gdzie mechanik jakby porusza się ciut sprawniej i pewniej. Ten nasz mechanizm jest, no cóż, o niebo bardziej skomplikowany i nie wszystko jest oczywiste. Tym samym staramy się rozróżnić błąd lekarski od, od zdarzenia po prostu losowego, od momentu, od, od czegoś, co ja nazywam organizm nie daje rady, czasem jest zbyt słaby i tak dalej, i tak dalej. Nie chcę się wdawać za głęboko, bo jakby może mi zabraknąć wiedzy na pewnym etapie.
Natomiast gdzieś wszyscy, nie tylko ja, e, ludzie, którzy będą oglądać ten spot, e, <laughs> lekarze, potencjalni pacjenci, chorzy czy politycy, każdy z nas prędzej czy później znajdzie się na miejscu tego pacjenta. To nie musi być jutro, to może być za dwadzieścia lat. Ale najprawdopodobniej czeka to każdego z nas. Więc myślmy o tym, z jakim, co my jako pacjent będziemy myśleć leżąc w szpitalu, o co będziemy my się bać? O siebie czy o to, że lekarz będzie bał się nas leczyć? Jak sobie z tego zdamy sprawę, to być może, być może ktoś będzie miał jakiś ślad refleksji i może doczekamy się jakichś zmian, że lekarz nie będzie bał się nas leczyć. Jak mówię, każdy z nas prędzej czy później wyląduje w takim miejscu i w takiej pozycji.